<laughs> Ale fajnie, pora na wspólny lunch. Dobra, Barbie. Opuszczamy Barbie Dreamhouse i idziemy do Barbie kawiarni z Barbie. Tak, mamy tu jeden motyw przewodni. Ale gdzie szczęśliwe okulary, które dostałam od Barbie? Okej, a więc tutaj założyłabym okulary i wyglądałabym ślicznie. O, muszę je szybko znaleźć. Zgubiłam gdzieś okulary, no pech. Choć sypialnię już sprawdzałam, może upewnijmy się, a może tam? Tam nie. Więc pora na plan. Okej.
Musimy sprawdzić każdy kąt i każdy pokój w Dreamhouse.
Przeszukamy całą szafę, tu na pewno znajdę je. To jak zabawa w chowanego, a ja dzisiaj śpieszę się. Może zobaczę w kuchni, gotujemy tam wciąż. A w szafkach, w spiżarni, och, gdzie one są? Tam nie. Tam nie. Halo? Tam nie. No to gdzie?
Sprawdzę dach, basen też bardzo chcę znaleźć je.
Czuję, że moje okulary tu blisko leżą gdzieś.
Dziś cały Dreamhouse już przeszukałam.
Hej Barbie, hej, hej, dasz radę, zaraz znajdziesz.
Trochę się martwię, chyba przepadnę.
Hej Barbie, hej, hej, dasz radę, okej, okej.
Na, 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 na.
Ach, gdzie są moje szczęśliwe okulary? Szukałam dosłownie wszędzie, przysięgam. Przewróciłam dom marzeń Dreamhouse do góry nogami. Uff.
Hej Barbie, wszystko okej?
Co? A, od razu się przyznam, zgubiłam twoje... <gasps> Szczęśliwe okulary?
A?
Przez cały ten czas miałam je na głowie? Woohoo!
Co?
Tak! Rety, ale ulga, bałam się, że straciłam je na zawsze.
Cieszę się, że je znalazłaś. Ale serio, <laughs> to tylko okulary.
Ach, dobrze wiem, że przynoszą ci szczęście.
Tak, to były moje szczęśliwe okulary. Ale oddałam je tobie, bo się przyjaźnimy.
O.
To nie okulary są dla mnie najważniejsze, tylko nasza przyjaźń.
O! A ja mam wielkie szczęście, że w naszym świecie lalek znalazłam swoją przyjaciółkę.
Mhm.
To najprzyjemniejsza zabawa w chowanego na świecie.
Tak.
Hej Barbie, hej, hej, dasz radę, okej, okej.
Na, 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 na.
Hej, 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 yeah.